Raz pod lodem, raz na lodzie.
Raz pod lodem, raz na lodzie.
Gdy na lodzie se pobrykasz,
Gdy na lodzie se pobrykasz,
to nie będzie smarkać, kichać.
To nie będziesz smarkać, kichać.
Nie ma to jak na golasa.
Nie ma to jak na golasa.
W zimnej wodzie dziś pohasać.
W zimnej wodzie dziś pohasać.
Wersja nic, że coś się w wodzie kurczy.
Nim że coś się w wodzie kurczy.
Za to w nocy będzie dłuższy.
A to w nocy będzie dłuższy.
Luty nie, cześć, zaraz. Grudzień, styczeń,
Luty cały. Grudzień, styczeń, luty cały.
My kąpiemy się na czarnym.
My kąpiemy się na czarnym.
Minus dziesięć i dwadzieścia.
Minus dziesięć i dwadzieścia.
To dla morsa pełnia szczęścia.
To dla morsa pełnia szczęścia.
Długie kły, sumiaste wąsy.
Długie kły, sumiaste wąsy.
Noszą dziś włocławskie morsy.
Noszą dziś włocławskie morsy.
Jeśli wiedzieć chcielibyście.
Jeśli wiedzieć chcielibyście.
Jak tam w wodzie.
Zajebiście!
Jak tam w wodzie.
Zajebiście!
Hej tekstylni i zmaślaki.
Hej tekstylni i zmarzlaki.
Chodźcie tu do naszej paki.
Chodźcie tu do naszej paki.
Jak tam w wodzie.
Zajebiście!
Po hymnie!
Sztandar, sztandar odprowadzi!
Wyprowadzić!
No dobra, kobietki! Uwaga, cisza, kobietki!
Krakusy nie widziały?
Przegląd pokręteł od Rubina, ostatni w sezonie.
Jak to ostatni, no?
To jeszcze będzie parę, parę
Ty, Krakusy nie wiedziały, że podczas
Gdzie ten przegląd?
Patrz, ja się to
Krystian, Krystian, pokaz przodu w zimnej wodzie.
To było dobre!
No możemy, nagrywamy.
Skaczą.